Krzesło, lodówka. Widziałem cię tam, ja widziałem Wojrek, już wiesz, co dać na intro. Najprawdopodobniej maskotkowe horrory zagoszczą już na stałe w trzech szybkich grach, bo jak dobrze kojarzę, to chyba teraz każdy odcinek z trzech szybkich gier ma jakąś podróbkę Poppy Playtime albo Garten of Banban. I nie, niech was nie zmyli ten dźwięk w tle, ta muzyka, która powinna się kojarzyć tylko z jednym. Ale nie będę zdradzał, zobaczymy w ogóle, kto jest na tyle uważny, żeby zgadnąć, z jakiego uniwersum, albo nawet jaki to jest tytuł, właśnie pochodzi melodia. We mnie ona budzi automatycznie nostalgiczne wspomnienia, ale dzisiaj te wspomnienia sobie nadpiszemy, ponieważ <laughs> wejdziemy do Happy Landu. Będziemy wszyscy szczęśliwi, ale ta muzyka jest wyciskaczem łez, a nie szczęścia. W każdym razie myślę, że już jestem na to gotowy. Już mogę to powiedzieć, że jeżeli dzisiaj dobijecie do 15 tysięcy łap w górę, to robimy 4 szybkie gry. Jeżeli będzie 20 tysięcy łap w górę, robimy 5 szybkich gier. Wojrek już pewnie obgryza paznokcie na tą wieść, ale dzięki temu zrobimy o wiele dłuższy odcinek, który mógłby być sobie dwoma osobnymi odcinkami tak naprawdę, ale zobaczymy, jak to wyjdzie tak naprawdę w praniu wszystko. No, ostatni dzwonek jest tym, na co każdy czeka. Nieważne, czy jest się uczniem w szkole i czeka się na ostatni dzwonek w całym roku szkolnym, czy może jest się studentem i czeka się na dzwonek. Nie no, studenci raczej nie czekają na dzwonek, szczególnie ci, którzy mają laborki, które są dosyć wybuchowe. Nie, na studiach nikt nie czeka chyba na dzwonek. Ale na przykład jak ktoś kończy szychtę i usłyszy dzwonek, to już wie, że pora zbierać się do domu. Jest to również dzisiaj ostatni dzwonek na to, żeby wykorzystać promocję na morele.net, by kupić rzeczy o 61% taniej z kodem SCHOOL23. Na przykład jeżeli ktoś nie wykorzystał ostatniego dzwonka na zakup produktów marki Sense 7 z kodem Disowskyy, to może wykorzystać kod SCHOOL23 i na przykład kupić sobie Sense 7 Spellcaster czarno-szary za 499 zł, gdzie przed obniżką było 649 zł, a 30 dni temu przed obniżką było 699, więc myślę, że to jest całkiem fajny deal, bo ja na przykład z tego fotela swojego jestem zadowolony, szczególnie teraz go doceniam w lato, kiedy jest ogólnie bardziej komfortowo, mi się wydaje. Jeżeli chodzi o relację ciało, fotel, ciepło, pot. Albo kiedy chcecie na przykład wyżyć się po całym dniu, to możecie sobie sprawić taką trampolinę, która jest tańsza z kodem SCHOOL23 i kosztuje na przykład 989 zł zamiast 1099. Ja nawet nie wiem, co to jest. Next Level Racing Element, montażowy Motion Platform V3 możecie kupić za 12 999. A, bo to jest do kokpitu. Link do tej promocji oczywiście macie w opisie pod filmem. Jak z tego skorzystać standardowo, dodajemy produkt do koszyka, dodajemy sobie kodzik, jeżeli się automatycznie dodał, bo często dodaje się automatycznie. Kodzik to oczywiście SCHOOL23. Wszystko macie w opisie pod filmem, więc dajcie mi znaka, czy wykorzystaliście i do czego na przykład. A teraz wracamy do filmu. Rozpoczynamy rozgrywkę. Pierwsza gierka, czyli Happy Land. Kolejna podróbka Garten of Banban, który, jak wiecie, nie należy do tytułów, które jakoś bardzo uwielbiam.
Ale na plus jest jedno. Jest to jeden z pierwszych fangame'ów tego uniwersum, w którym mój komputer się nie pali. Na razie jednak musimy dowiedzieć się, w jaki sposób możemy cokolwiek zrobić, no bo coś tutaj nie gra. A my będziemy musieli chyba zająć miejsce w tej recepcji. Albo ja znowu coś ominąłem. Na pewno tak jest. Na pewno gdzieś jest coś, czego nie zauważyłem. No oczywiście, że nie. Kolejna ukryta karta gdzieś losowo. Najlepiej to trzeba było już ją do kosza wrzucić, obrócić ten kosz i od razu go wywieźć, żebym szukał tego w zupełnie innej grze. Otwierać mi te drzwi. Game area. Okej. O, mój dywan. Skąd wzięli mój dywan? <laughs> Dobra, no rozejrzę się, czy tutaj nie ma kolejnej karty gdzieś schowanej między stolikami, no bo oczywiście jakby nie było, tak by się mogło stać. Ej, moment. Może tutaj coś jest. A może i nie. Mamy karty za to do tych wszystkich pomarańczowych drzwi, więc zobaczmy, co za tymi się kryje. Już myślałem, że to jakiś purpurowy kolega do nas przyszedł. Ale za to mamy purpurową, <laughs> kurczę, no fioletową po prostu, kartę. Jeszcze jest to pomieszczenie. W sumie do niego nie weszliśmy. Może ono być tylko tutaj po to, żeby nic się nie wydarzyło finalnie. Żeby po prostu zapełnić gameplay, ale jest pizza. Mam takie wrażenie, że jak dalej będę kombinował ze skakaniem w różne pudła, to finalnie bardzo źle skończymy. Nie, no ja tam nie skakuję, bo to wiadomo, że to się skończy restartem gry. Ale wielki protip za bunny hopy w gierce. Każda tego typu gra powinna mieć bunny hopy. Okej. Znowu to samo. Hello, little adventurer. <laughs> Przyjąłem strzałę w kolano, gdy żyłem w lesie. I okazało się, że zaadoptowało mnie stado wilków, które... <laughs> Najgorzej jak Wojrek postanowi zrobić dodatkowe napisy, <laughs> które będą zupełnie odwrotnością. Moja wilcza mama mówiła, że się źle zachowujemy. Więc zaczęliśmy robić wszystko, żeby pomóc <laughs> Ja mam dzisiaj za dobry humor. Zwierzętom w lesie. Jak dobrze wiesz, ludzie również potrzebują pomocy. Ty niebieski glucie, jesteś podejrzany. Nie wiem, po co tutaj mamy kolejną kartę, skoro już wcześniej autoryzowaliśmy swoje wejście dokładnie tym samym poziomem karty. Koniec nadchodzi. No widać ewidentnie, że ktoś nie płaci rachunków za prąd. W takim przypadku możemy powiedzieć tylko jedno.
No ja już myślałem, że kolejna ściana tekstu tutaj na nas czeka. Czekaj, czekaj, człowieku, ja tutaj jestem profesjonalnym youtuberem. Moment, translator. Wiecie co, ja kiedyś tak zrobiłem, jak musiałem ten japoński horrorek robić, więc uwierzcie mi, to jest całkiem fajna opcja. Drogi Michale, mam nadzieję, że ten list zostanie cię w dobrym <laughs> zdrowiu. Może jednak nie. Jeżeli chodzi o tłumaczenie, to bym to chętnie przetłumaczył, ale jak na szybką grę, to nie wiem, czy za tymi drzwiami już nie czeka nasz koniec. Tak jak mówili. Czy koniec nadchodzi? Czy koniec nadchodzi? No tak jak mówiłem. Michale, chyba nie znaleźliśmy się w zdrowiu ogólnie. Co to za kolejny glut? Ja nie chciałem cię nazwać niebieskim glutem ogólnie. Bardziej boję się tego różowego gluta. Czemu to jest tak ciemno tak w ogóle? Ale wracając, ten japoński horror, który udało mi się kiedyś robić, faktycznie <laughs> był tłumaczony tak, że ja miałem statyw naprzeciwko miejsca, w którym wiedziałem, że będzie O, super, super, Przemek, zabij się jeszcze. Gdzie będzie akurat dialog i Google Tłumacz pięknie leciał z koksem, dzięki czemu wiedziałem, czy ja mam iść w lewo, czy w prawo. Cześć. Dobra, przepraszam. Kurde! No nie mów, że od zera. No, na szczęście nie. Na szczęście nie. Ej, moment. Nie, już myślałem, że przeszliśmy. Kurde, człowieku, ja tutaj bunny hopowałem tyle lat! Od CS-a, Source'a. W 1.6 nie bunny hopowałem. No chyba se kpisz ze mnie w tym momencie, ty niebieski glucie. Niebieski glut mnie zabił i mnie cofnęło. A jak spadłem w dziurę, to nie, to zostałem wyciągnięty automatycznie za fraki i w tym momencie nie ma żadnego problemu, człowieku. I po co nam informacja, że tam jest dining area? Po co nam ta informacja? Czemu ja spędziłem tutaj tyle czasu wtedy? Mas to przespeedrunować całe. Spokojnie, jeszcze dzisiaj nas czeka walka z karaluchem, więc jeszcze się nauciekam. I nabiegam. Czyli tak, najlepiej by było, gdybym to przespeedrunował tak, by mi się światła odpaliły, ale jednocześnie tak, żeby mnie te gluty nie łapały. Czyli robimy tak, robimy tak, robimy... Nie. Jestem żałosny. Wojrek, dawaj tą muzykę od speedrunowania tego popularnego minecraftowego youtubera. Patrzcie teraz na to. Tego się nikt nie spodziewał. Takiego kliknięcia. Szybko się poruszam w jednym miejscu i widzicie? Kurde! <laughs> Chciałem właśnie powiedzieć, że bardzo dobrze. To była nowa kartka. Widzicie? Ominąłem kartkę. Dobra. Jeszcze raz lecimy w ten sposób. O, czekam oczywiście, żeby mnie ten glut drugi nie zabił. Ej, dobrze poszło, no bo zginąłem. Więc najlepiej by było, Gdybym właśnie w ten sposób światło sobie włączył, widzicie? To jest jak włączanie światła, <laughs> kiedy jest ciemno w domu. Moment, jak walnę się tu... <laughs> Ta muzyka speedrunowania chyba już dawno została wyłączona, mi się wydaje. Cyk. Tak mi się wydaje, że tu się trochę... O, właśnie, bo tu była zielona karta, zapomniałem o niej. Dobra, to teraz tak, tego zielonego musimy ominąć, bo on nie wiem, jaki on ma tutaj... Ej, jakie prediction to było? Jak on to przewidział? No tak, no ja potrzebuję... Ty widzieliście to? To gówno tam było. Przyspieszyć, dobra, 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 spokojnie, spokojnie. To jest mój kamień. Chłop, chłop, chłop. Działa, spoko. To jest tylko już dawno lekko podłamany statyw. Wszystko jest w porządku, nikt nie ucierpiał. Ale ja się w tej grze mam wrażenie, jakbym nie założył okularów. Ja tym razem nie chcę już umierać. Jak ja mam jeszcze raz przejść tego parkura. <laughs> No cię tutaj wracam tam do was, wy małe mędy zielone. <laughs> Dawać mi tutaj te kurde szopy. Bo oni mi to zamknęli! No oni wiedzieli dokładnie, co zrobię po tych <laughs> 10 minutach próby przejścia tego. Się boję trochę tego, że te kosmiczne jaja zrobią mi krzywdę, więc spadamy stąd. Widziałem za dużo filmów z wykluwającymi się potworami. Uwaga, mokra podłoga. Moment. Coś gdzieś się otworzyło. No ja tak czuję, że ja umrę tutaj. Jak to będzie mokra podłoga. To tutaj jest. Może nie sprintujmy na razie, co? Przejdźmy chociaż jedną grę w tych trzech szybkich grach. Mam nadzieję, że się uda. Idzie chyba okej. Nie ma żadnego gluta niebieskiego, który by mnie zaatakował. Tu chyba nie wolno biegać w takim razie. No jak to brakuje mi niebieskiej karty? No przecież niebieski glut to na pewno zjadł. I cofaj się teraz godzinę do tego wszystkiego. Tutaj nic nie ma. I tu nic nie ma. Myślałem, że ten napis mokra podłoga faktycznie będzie oznaczał, że podłoga będzie mokra. Czy ja mogę... Aha. Czyli moja sugestia z tym, żeby wdupić tą kartę do kosza, była jak najbardziej rozpatrzona wcześniej przez zespół, który projektował tą gierkę. Jestem naprawdę dumny z tego, co właśnie tutaj uczynili. To to jest za jęzor. Pomiziałem go. A co ja mam tam iść?
Co jest znowu? Co to jest? Bobo the pirate needs your help. He needs you to get the three bad fish out of his... Dobra, mamy strzelić złe ryby. Nie wiem, ta ryba wygląda, jakby była na haju, więc chyba też jest zła. Dobra. Ej! Tutaj da się tak celować, co jest? Przecież jak ja mam tak celować, jak tam gówno widać? Dlaczego ja mam fokus na broń? Dlaczego, powiedzcie mi, to się dzieje? Jak przeszliśmy z horrorów, w których uciekaliśmy przed potworami do robienia kosmicznych jaj? Patrzcie, widzicie to? Moja broń się popsuła. Nie wiem, czego nie zabiłem. Ej! No nie, no. O, wyszliśmy z gierki, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Przejdźmy do kolejnej gry. Ja wam, że miała potencjał. Widzę, że to jest kolejna gra, która ma promować raczej kolejną inną grę, jak to było w przypadku naszego pająko pociąga. Ale zobaczymy. The Roach Apartment.
Welcome to the Roach Apartment.
Sexy cockroach is trying to seduce you.
We are very excited to have you here. Enjoy your stay. Just be careful, you don't know if a cockroach could be underneath your bed or not.
Karaluchowy apartament naprawdę rządzi! Kocham to miejsce. Nigdy nie byłem w lepszym karaluchowym establishmencie niż ten, który jest tutaj. Na pewno wrócę tutaj w końcu, na moje kolejne wakacje. Maju maj. <laughs> Nie wiem, po co na ten kaloryfer chciałem nacisnąć. To mi wydaje się, że jest lekkim nawiązaniem, puszczeniem oczka w stronę świetnego zeszłorocznego gameplayu w postaci Snake Hotel. Ej siemano! Chyba mamy tutaj do czynienia z obsługą hotelową, która chciała nam dostarczyć jedzonko.
I put my armor on, show you how strong I am. I put my armor on, I show you that I am.
Czuję się tutaj jak we śnie. Byłem w wannie i widziałem...
I'm unstoppable.
Nie widziałem żadnych karaluchów w moim domu i ja widzę je wszędzie. Wrócę po więcej.
I put my armor on, show you how.
Ściany są czyste, podłogi są czyste i nawet toaleta jest czysta. Jestem pod wrażeniem. I'm pressed roach apartment. Nie wiem, czy to jest jakiś językowy błąd, czy ja po prostu nie rozumiem żartu, inside joke'u jakiegoś. Nie wiem, dlaczego sobie przybiłem piątkę. Aha, bo tam jest 5 gwiazdek. Znam tą muzykę skądś. Skądś to kojarzę. Czy nadchodzą prawa autorskie, czy nie? Może lepiej tego nie sprawdzać. Sorry. Obiad dopiero zjadłem. Skąd dobiega ten dźwięk? Można iść spać, czy nie? Jakby gdzieś stąd to dobiegało. Nie rozumiem. Znowu to słyszałem. A gdzie jest wyjście z tego hotelu a propos?
I put my armor on, show you how strong.
Tuż było. Założyłem swoją zbroję, byś zobaczył, jaki jestem silny. Ej! Poczułem, jak mi pod nogami się ściana tworzy. <laughs> Jak... Ojojoj! Get roached! Ej, dobra, to chyba koniec gry w takim razie. Fajnie, fajnie było, fajnie, nie? Kolejna gra. Kolejna gra! Halo! <clears throat> The Horror Within jest gierką, która jest grana w grze. To jest, gramy w grze komputerowej, w grę komputerową. Coś podobnego już kiedyś mieliśmy. Nie jest to nic raczej podobnego do tej ankiety, ale już wstał i od razu do komputera, tak? Aha, dobra, jednak nie. Nie możemy zasnąć, więc oczywiście spróbujemy sobie zrobić <laughs> płatki śniadaniowe. No, nie możemy tego zrobić w tamtym miejscu? Nie, moment, moment. No jak to najpierw płatki, najpierw jest mleko, już przecież mówiłem tyle razy. Prawdziwi psychopaci najpierw leją mleko, a później topią w nich płatki, no.
<laughs> Smacznego. O, może zagrałem w tą nową gierkę. Windows XP. No i teraz powinien się psot pokazać. Aha, na alcie się możemy rozglądać. Jakby mama przyszła za szybko do domu. Okej. Naciśnij Enter, żeby wystartować. Ogólnie chciałem powiedzieć, że ten gościu identycznie jak ja chodzi wszędzie z latarką. Ja na przykład w nocy zamiast zapalać wszędzie światła w domu, to ja po prostu odpalam latarkę w telefonie i idę sobie z latarką w telefonie. Dobra, mamy 3. Nikogo nie ma? To jest takie welcome to the game, ale witamy w grze w grze. Welcome in the game bardziej bym powiedział. Nikogo nie ma. Zobaczymy zaraz, co tutaj będzie. 4. A, dobra, to jest w gierce, spoko, spoko. A, tu widziałem, chyba było 1 gdzieś. Słuchajcie, bo ja już się pogubiłem. No tak, 4, 1. Tutaj jeszcze nie ma jakiegoś? Trójkąt to 4, tam jest 1. No nie, to wszystko. Bangla. Chyba się pomyliłem. Ja zrobiłem chyba dokładnie na odwrót, nie? Pewnie, że tak. <laughs> Czy jak ja bym coś zrobił dobrze w takiej grze jak ta? Mielibyśmy świeżo. 6, 3, 1, 6, 4. O! Dostaliśmy klucz. To jest ten sam klucz, który mi ostatnio ten karaluch wepchnął prosto do życi. I są białe drzwi. Białe drzwi! Moment. Da się wstać? Nie bardzo. Białe drzwi są dalej zamknięte? Czy otwarte, ale zamknięte. Zamknięte podwójnie. O, dzień dobry. Pizza przyjechała nocna. Dzień dobry. Halo. Jest ciemno. Ja idę do... <laughs> Chciałem powiedzieć, że idę do domu, ale w sumie jesteśmy w domu. Zobaczyć, czy nikogo tutaj w pobliżu nie ma. Oczywiście zostawiłem drzwi na oścież otwarte, jakby na przykład nasz... O! Przyszły potwór się zdenerwował i chciał się ograć w domku, to mu zostawiłem wejść, tak żeby mógł wejść na wszelki wypadek. Właśnie na tym to polega zawsze. Wracamy do gamingu. O, drzwi się otworzyły, ponieważ ja je otworzyłem. Czy to znaczy, że wpuściłem jednocześnie zło swojego świata? To jest podejrzane. Mogę wstać w każdej chwili, jakby co. No nie, no mama nas zabije. Zostawiłem lodówkę otwartą. Czego w ogóle toaleta jest otwarta? Can I zamknąć it? Nie, nie możemy tego zamknąć.
No nie, no ewidentnie coś biegało na zewnątrz, no nie róbcie ze mnie idioty. Który se pranki robi znowu? No moment, przeszliśmy przez to? Przeszliśmy przez to. Ale zawaliłem w ten escape z taką prędkością, że prawie sobie bark samemu wybiłem. Ja się właśnie najbardziej o tej godzinie boję nagrywać, nie dlatego, że jest ciemno, bo nie jest ciemno, akurat u mnie jest jasno za oknem, ale jak mi wywali prąd. Co to było? No najgorzej, mamy taki zasięg latarki, że co najwyżej mogę sobie poświecić na to, jaki mam nos. Ej, no zamknął mi drzwi. Same do gierki. Zobaczę najpierw, czy nie ma potworów pod łóżkiem. Ty mały gnoju. Krzesło, lodówka. Widziałem cię tam. Ja widziałem Wojrek, już wiesz, co dać na intro. Dziękuję bardzo, bardzo fajnie. Niesamowite. Gra w grze. Dobra, jeszcze raz. O co z tym chodzi? Najpierw musimy dotknąć krzesło, później lodówkę. Tak? Krzesło. Lodówka. Stół. To chodziło, panie potworze? No nie, to jest mamy dwa krzesła, jedną lodówkę, jeden stół, jeden kibel. No nie, no to chyba nie może tak być. Aha. Moment. Aha, dobra. 5. Później była lodówka, 4. Ja zapomniałem w sumie. <laughs> Ja chodzę po tej. No dobrze, krzesło, lodówka, stół, toaleta. 4. Krzesło, lodówka, stół, toaleta. Stół, toaleta. 8, 7. 8, 7. Nie no, fajny, fajny horror. Fajny horrorek.
Okej, dobra. Idziemy w takim razie. No problem. Cyk, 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 cyk. No i znowu wyskoczy mi ten potwór. Już myślałem, że to on, ale to na szczęście tylko deszczownica była. Idziemy powoli w takim razie. Dobrze, za sobą zamknąłeś, bo klima chodzi, gościu. Ej, wow. Ej. Słyszycie to? Myślałem, że mogę to wyłączyć teraz. Jesteśmy na zewnątrz. Idę zobaczyć. Ej, nie mogę! No co za parówczak mnie zabił. Fajne to było. Najlepsza gra z tych trzech. Zróbmy teraz taką małą ocenkę w komentarzach. Dobra, mówię to na końcu, tak żeby wiecie, nie było to wymuszone. Dajcie mi znać, która z tych gier wam się najbardziej podobała. Tak po prostu jestem ciekaw. Będziecie mieli przynajmniej rozgrzewkę przed kolejnym rokiem szkolnym, kolejnym rokiem akademickim, chociaż nie no, dajmy spokój studentom, jest sesja. Ale wiadomo, dla usprawnienia swojego języka pisanego. <laughs> Już wam daję spokój. Idźcie na dwór, bo jest ciepło. Do zobaczenia i cześć.